Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ja, dzisiaj ze mną on, witamy was w kolejnym odcinku ze Szlaków Bawarii Margonem.
E, przepraszam, nie nagrywasz y, chyba z jakimś kolegą, bo szlaki Bawarii to ja tylko za namisem mam, więc e, jedziemy szlaki, kurwa, tubylców, kurwa, z Mezopotamii.
Aha.
No.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony to ja i jest ze mną on.
<laughs>
<laughs> Dobra, jesteśmy na aequus, na sześćdziesiątym czwartym Paladyn, on jest na sześćdziesiątym czwartym B. Yy, to co, to będziemy bić w czterech, bo i że tak powiem heroesy, ale oni to nie leją. Bijemy. Leję.
No to gzy.
Kurde, ale dostałem trzydzieści cztery w czapę.
No wiesz już, my już padliśmy.
My nie? Nie, bo...
Ten, ogólnie te, ci tytani tu są osłabieni tylko dziesięć. Co on ci tak lekko da? Zaraz krytyka takiego dostaniesz się obsrasz.
Ej, Reko miał bić. Ej, serio, Reko miał bić, cicho. Ale Reko padnie. I właśnie... Ja tu umek nie mam! Ja pierdolę. <laughs>
No to pobite już.
To już pobite. Yy, no to fajnie było ogólnie. Dziękuję. Yy, chyba trzeba będzie wrócić. Yy, ale nie, myślę, że, że zrobię krok.
Nie, nie bra. Patrz, jak ja krytyki biję. Pa.
Kurwa mać. Ty to jednak mistrz krytyków.
Tak, ja taki krytyczny jestem.
Ja nie dość, że ja kurwa ogniem biję, to jeszcze umek nie mam. No kurwa mistrzostwo. Ja pierdolę, kurwa. No i powiem wam, że nagrywamy sobie z Espace dzisiaj. Mam, mam nadzieję, że poprzedni odcinek...
No, poprzedni odcinek u mnie, tak.
No ale ja już się wy, wy, wykładam, patrz, krzyk śmierci, teraz krzyknie mi, mi kurczę bębenki w uszach piękno. Ja pierdolę.
Może klątwa, a nie. No to cześć.
Dzięki, dzięki, cześć. Ja pierdolę.
Fajny byłeś. O.
Żałosne. No, do piachu.
No to teraz pozbyliśmy się żywej tarczy, to możemy sobie na spokojnie bić.
No, także teraz już Espace.
Co?
<laughs> Ale cię wyjebała. No, więc trzydzieści, trzydzieści.
Nie, ja nie umrę. Jeszcze nigdy nie umarłem.
No i powiem wam, że z Espace'em jest tak... No, zaraz zobaczymy.
Mówię ci, nigdy nie umarłem jeszcze.
Mhm.
Tylko że firmek padnie, to wtedy już umrę.
O kurwa, firmek, sam jesteś kurwa firmek.
Filmek, sam firmek.
<laughs> Kurwa, ale pozdrawiamy ogólnie tutaj Rekusia i, i Fimka.
Dobra, hop.
Yy, no.
Dobra, hop.
<gasps> O, Lega!
Ej, budki na mnie.
Serio? No, no, no w sumie tylko ty jesteś. No to zajebiście, kurwa. Super, a ja się, a ja się respię dziesięć minut, to spoko, nie, dobra, siedem. Dobra, więc my lecimy sobie teraz na sto dziewięć pięć Palan, na ertill. Yy, yy, tak, yy, ogólnie jest obło, ale ja nie mam levela.
Tak, właśnie tam leci.
Yy, to chodź sobie poubijamy E dwa, co?
O, czekaj, bo muszę sobie reklamy do filmu dodać, żeby mi pisali, czy mnie nie pojebało.
Pojebało cię. <laughs> Dobra.
Bo zawsze jak dodaję. Ja teraz daję stosunkowo mało reklam niż, niż kiedyś, nie? Czyli trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Może też sześć. Baczcie ogólnie, że no bo jestem trochę chory, no choroba nie wybiera graczy.
Dobra. Koło ośmiu reklam jest, a i tak to kurwa chuju, pojebało cię, szmatę pierdolona.
No. No. Pojebało cię, kurwa, dziwko, pizdosz ma to pierdolona, kurwa, ty? No i tak to jest.
No, to, to po co mam tam iść na ten ertill?
No bo obło jest, ale ja nie mam levela i mi jest przykro.
A to już, to już poszukałem.
Strasznie mi jest przykro.
Serio, znowu G.
No, Orsza Wyżyna, cztery pięćdziesiąt, no i super.
A to idę.
Dobra, to ja se ubiję tutaj E dwa, tak zwany Bragard. Yy, nic mi on nie zrobi. E,
Chyba że już ubił to obo. O, ubił go, to kurwa, trzy minuty temu to masz kurwa zapłon normalnie wiertarki kurwa udarowej.
e, ale on o czternastej kurwa napis... No dobra, kurwa, chuj. Albo ktoś zawołał. <laughs> Jaki to jest niekulturalny odcinek.
<laughs>
Dobra, biję grubą pramatkę podobną do kogoś, ale nie będę mówił, o co chodzi. Ehm, dobra.
Jak on ciśnie po ludziach, to jest po prostu kurwa.
Dobra, jakiś naszej to, to ten, ten to nie chcę. No i ogólnie powiem wam, że Espace y, nagrywał odcinek, ym, w którym niestety obrażał wszystkich graczy, w szczególności Gawena. Y, tutaj też chciałem to przytoczyć.
A? Co?
Nic, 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 nic.
A, ta, ta, obrażałem to.
Dobra, wyciszę.
Trzecia minuta dwadzieścia, tak było.
No, słychać strzały nawet. <laughs> No, dokładnie.
<laughs> Minuta dwadzieścia, słuchaj strzały, ta.
Znaczy, u mnie to bardziej cztery trzydzieści sześć słychać strzały. Dobra, także tutaj już y, mamy Furszaraga, y, pożeracza umysłów. W sumie to mi nie ma co już w sumie pożre-, pożreć. Y, no, ale nic z niego nie spadło, to sobie tu postać zostawimy.
Pierdolę, to jest kurwa debil.
<laughs> Zamknij ryja.
<laughs> U nich już nie ma co pożreć i chuj.
<laughs>
A.
No i tak, piekielny kości, dwie godziny cztery minuty temu. Chyba już będzie, nie? Powinien być.
Tak, możemy go iść poszukać. Ja pójdę w salę królewską.
E, kont-, kontrolnie tak, ko-, kontrolnie tak. I ogólnie jutro, czytaj trzeciego maj, a yy, pojawi, no bo nie powiedziałem, a, o i ogólnie tu Espace'a gdzieś zdedałem, a potem Grajek za pół godziny zrobił se cięcie na materiale i <laughs> no i
A? Nie, dobra, lecimy.
ty, patrzcie to, ja wam tu pokażę, o widzicie? Nie, w sumie wam tego nie pokażę. Majkuś daje róże Grajek.
Aha, no.
Ja pierdolę.
Ha! Gej!
Hej! Gej! Nie no, nie obrażamy Grajka, bo jeszcze killa dostanę i chuj. No i...
Co? Za co kilo masz dostać?
W ogóle nie wiem, czemu ja idę w stronę zburzonej twierdzy, nie wiem, popierdoliło mnie czy co?
Ta, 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 to jak tam kostkę znajdziesz, zawołaj mnie, to przyjdę.
Dobrze, dobrze. Ja idę od, od Andarum do... Ty idziesz w którą stronę mi powiedz jeszcze, bo kurwa nie wiem.
No to ty nie masz zwoi do tego, z radzieckiego?
Mam.
No to czekaj, kurwa, nie zużyjesz.
Patryk. <laughs> A po chuj też to nie mam levela. No bo po co?
No to pogadane już.
No i co? Mo- można, można. E, no.
Ja mam dużo tych zwoi właśnie do tego.
Ja mam tylko jeden.
No to użyj go.
Po chuj, jak już sobie idę.
Gdzie ty jesteś?
Ja jestem y, labirynt Margori, tak, tak.
Labirynt Margoni. Dobra, w prawo, to, to ty idź w prawo, ja idę już na salę królewską.
No, no ty idź w dół. No.
No, ja już jestem prawie na sali, więc ty się musisz pośpieszyć.
Już? Kurwa, ty szybki jesteś, ziomek.
Zawsze jestem szybki, kurwa. Rachu, ciachu, kurwa i bitki w sosie własnym.
Szy... Kurwa, szy... Szybki Bill normalnie, ja pierdolę.
Nie, szybkie bitki w sosie własnym.
Ej, mi się wydaje, że, że ty kurwa...
Misie to są w lesie.
E, mnie się wydaje... <laughs> Mnie się wydaje, że ty chyba kurwa w pamiętnikach z wakacji grałeś.
No, a z Nadrielem.
No, w Lloret de Mar.
Tak.
Gdzie internet był w każdym namie...
Ja byłem na Margo Campie, on był w Lloret de Mar, a kierownik był u dentysty.
E, po... <laughs> Pomijając to, że w każdym namiocie pewnie, pewnie na Margo Campie był internet, a tam nawet w toalecie nie było.
Nie no, by, nie, nie było. Tam nie było internetu, tam nic nie było.
No bo to jest skansen jakiś, jakiś park e etnograficzny from Chorzow.
Etnograficzne, tak.
Chorzów.
Polecam, byłem, pozdrawiam, zachęcam wszystkich.
Ja tylko byłem na mapie.
<clears throat> Zapytam.
Zamknij pizdę, kurwa.
Dobra, szukaj tam, nie pierdol, kurwa.
Dobra, zamknij dupsko.
O, mam.
Gdzie?
Tu.
No dużo mi to mówi. Widzę, że kurwa sprytny jesteś, ziomek. Dobra, jest jakiś Remonek sto trzynaście H. No i muszę specjalnie się wytepać, no.
Dałem specjalnie przedział sto czternaście.
No i...
Dla ciebie.
Yy, prawilnie, no nie? Prawilnie, firma... Yy, kolorowe twarze.
Co? Jakie kolorowe twarze? Co ty gadasz?
Nie wiem, popojebało mnie coś. Jakiś Stimpy idzie. osiem trzy woj.
Kto to?
Nie wiem, skąd mam to wiedzieć.
Aha, no to ekstra.
Ogólnie jestem trochę przeziębiony, no bo choroba niestety, no nie wybiera, mam katar, kaszel i ogólnie chory jestem na autyzm, czy na grypę. Ale siedzę przed komputerem, nie marnuję czasu, przecież Margonem życiem. Co prawda Margonem ostatnio się pierdoli.
Margonem to pasja ma. Przez całe życie będę...
Aha. To ty takie, to ty tak...
Po dwudziestej, trzydziestej i pięćdziesiątce. Nie porzucę gry za żadne pieniądze. Zostań wojownikiem, łowcą lub tancerzem, paladynem, magiem lub tropicielem. Tak było.
Dobra, zaprezentowałeś się już, miałeś swoje, swoje piętnaście sekund, także teraz już stul tam.
piętnaście sekund, ty kurwa dochodzisz. Lamusie pierdolony.
Ej, idziemy po... No, kurwa, znowu nie mam tego jebanego przedziału na tego, że żabistrawa.
Kurwa, co oni robią jakieś jakieś zjebane przedziały, kurwa.
Nie wiem, zjebane jakieś.
O chuj chodzi.
O chuj tu chodzi, jakiś Dolina jest. Ja pierdzielę, ty. No i ogólnie idziemy. Yy, gdzie on tak daleko jest?
No, od Mordhena w prawo.
Ale Mordhena musiałeś u-, u-, ubić, ty przygłupie, głupi skończony, ty. Kurwa, głupek. Jestem.
Dobra, idą jeszcze dwie osoby, także y, tutaj zrobimy cięcie króciutkie y, i widzimy się za pół godziny grajek dokładnie.
Pół godziny grajek.
Zrobimy sobie cięcie i widzimy się za chwil, za chwil kilka, gdy już y, wszyscy będą na posterunku stać tutaj y, i bić z nami y, piekielnego kościeja heros siedemdziesiąt cztery.
Dobra, zamknij mordę.
Y, witam bardzo serdecznie, to ja. Dzisiaj jest ze mną Espace Duchowo Grajek. Dobra, bijemy.
Na turce, żeby większe emocje.
Dobra. Mi już tutaj, mi już tutaj yy, ręka się trzęsie.
No to przestań konia walić.
Skąd ty wiesz, że koja teraz walę? O kurwa. <gasps> Ten hełm biorę. Mój.
Hełm ja też biorę.
No ty sobie bierz buty. Idę na Matkena.
Ty se, do ciebie są buty, spierdalaj.
<clears throat> Wypierdalaj. W ogóle ja wam powiem, jak nie nagrywałem, Espace mi powiedział, no ja, ja się tak go pytałem kontrolnie, y, mi się nie chce na perku nie wbijać, on powiedział, no musisz, albo cwaniak, nie? I on mi powie- i potem zobaczyłem, ja mam dziesiąty, cwaniak czternasty, to mi powiedział, e to dobra, to jednak cwaniak to już wypierdalaj, no i tyle by było. No. No i, i, i tutaj macie teraz przykład dobrego kolegi, dobre wychowanie, yy, nie polecam. Chodź na sektę, okej?
Po co? Zdadać cię?
No sek... nie. Sekta E dwa, no nie? Haha, dobra, Furszaraga sobie ubiję tutaj, bo już się porespiły wszystkie.
Nie. Fukszaraja?
Fu- jakiego Fukszaraja? Fur...
A ty nie wiesz nawet Fukszaraj.
Wiem, kto to jest.
Nie, nie wiesz.
Wiem, to jest o, z, o, z kongres Nowej, <laughs> Nowej Orchidea. I chuj. Dobra, yy, także...
Patrz, jak się przygotował do odcinka. Trzy dni nad tym myślę.
A, a, widzisz, a widzisz. Dobra, mamy tutaj yy, teraz Ziugralera, Ziu,
Co mamy, co?
Ziugraela, Strażnik Królowej. Yy, królową sobie już ubiliśmy, teraz pozostało... W ogóle gdzie ty jesteś? No, ty, czekaj, tam nie bije dwa.
Czekaj, bo ja w Shakesie mam wal- ważną walkę.
Ta, w dupę chyba. Dobra, mamy jeszcze Bragarta. Z Bragarta również nic nie spada. To polecimy sobie na sektę, na S T S. Fajnie, że tu wszystko jest po... Gdzie ty jesteś?
Tu.
To fajnie.
Dobra, gdzie idziemy?
No do góry.
Po co?
Przed, przed siebie. No nie wiem, dwa ubić, yy, sprawdzić co tam ciekawe. No i znowu mnie to kurwa będzie... Dobra, nie ubiło mnie. No nie, cofło mnie specjalnie. Yy, to bardzo fajnie. Yy, super.
Chodź, zaraz Ananiel będzie.
Aha, dobra, nieważne. Nic, nic, nic.
Ja pierdolę, już, ja, już, ja już wiem, co ty chciałeś powiedzieć, już wiem, dobra, spoko, tak, anal, tak.
A, nieprawda, to jest kłamstwo. Boże, ten... Czekaj, bo jest ten Gotardus.
No to idź go ubij, to ja se...
Kolekcjoner głów. Ała.
To zakolekcjonowaliśmy, chuj.
Ej, to chodź tu.
Kurwa, no.
No nie gadaj, tak będziesz kurwa wszystko tutaj zaliczał.
No, z, z, zaliczać to nie wiem, no nie?
O, bez ciebie bijemy. Bo nie załapało cię.
<clears throat> No nie, jak to? No to cho-, cho-, chodź tu. Jesteś już?
No.
Dobra, to biję.
Bij.
Dobrze. Lega. Ym, to może teraz y, Sadolia po Mitrę?
No może.
Areilla się już też nie załapała na Gotardusa. Yy, to trochę niefajnie. Ale dobra. I ogólnie e, powiedz, co tam u ciebie, Espace, wszyscy zdrowi, czy ogólnie, czy może...
No tak, idę dzisiaj na miasto.
A.
Jedziemy do Mielna na cipki.
Na co przepraszam?
Na cipki.
Co to jest?
Takie kobiety, tylko że lżejsze.
Aha. Gdzie ty poszedłeś?
Na cipki.
A chuj mnie twoje cipki obchodzą, ja chcę iść na tego, na Bergamo, na Krwawa Hrabina, co?
No ja nie wiem, gdzie ty tam chcesz iść, ty sobie gdzie chcesz.
Aha, dobra. Dobra, ubijemy Sadolię i myślę, że będziemy kończyć ten jakże ekscytujący part yy, drugiego sezonu serii Przygody z Margonem, z tej strony komandosik kropka p l. <clears throat> I ogólnie...
No cześć, jestem, bo tu mama miała wjazd na pokój, się pytała, czy na grilla jadę, ja mówię, nie, nie jadę, ona aha.
To kurwa fajny masz dialog z mamą, nie?
No.
<laughs> Ziomek, ziomek ogarnij się.
Tak myślę.
Dobra. Ym, gdzie jesteś? O! To kurwa teraz, no... Daj auto! No, co za zjeb, kurwa, głupi. Może byś dał te pierdolone auto. Daj auto.
Uleczę cię.
Daj auto. Daj auto.
Nie, biedny jestem.
Daj auto!
Nie stać mnie na auto.
Mnie, ale nie interesuje mnie twoje zdanie, daj auto. Dobra, już nie musisz. Może byś tak już zaatakował go, a nie czekał do trzynastu sekund już. Ja pierdolę.
Do jednej sekundy, bo czekaj.
Właśnie, właśnie widać tutaj y, poczciwego gracza gry. Jest mi naprawdę... O, kurwa, ubił. Nie, kurwa, nie, ja się tu rozłączę, kurwa, bo nie będę się pierdolił z nim. Pierdolę.
Bo ja też bym się sobie chciał pierdolić. Pedale, kurwa, za, za, zakończany, kurwa.
Auki, dupsko, kurwa. Ej, czemu tu stoi jakiś taki to?
Bo jest jakiś.
No to fajnie, że Sadolka była. Dobra, także my tutaj kończymy ten y, niezwykły odcinek. Był dzisiaj ze mną Old Deagle, zwany również też czasem Valhallą.
Tak byłem, zapraszam na poprzedni odcinek, który jest u mnie na kanale. Jest, nazywa się Versus Zones i Szukanie Herosów. Trochę twister i, i duchowo grajek. <laughs>
No i ogólnie dzisiaj był ze mną trochę Espace i, i duchowo grajek, który se kurwa szuka herosów <laughs> na cięciach i chuj.
Na dzieciach już szuka herosa, no. No.
Dobra, także dziękujemy za obejrzenie. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. Fajnie było, gdybyście dobili tak sto łapek.
dwieście.
Nie, sto dwadzieścia.
Dobra, to jak będzie sto czterdzieści...
Dobra.
Nie, jak będzie sto osiemdziesiąt siedem łapek, to nagrałem kolejny odcinek.
Dobra, jak będzie sto osiemdziesiąt siedem łapek, to Espace yy, robi challenge.
Tak jak muszę robić?
No to właśnie, znaczy nie w sumie. Dobra, chuja do dupy. Dobra, także dziękuję i do zobaczenia. Yy, widzimy się niebawem. Yy, cześć.
No, no.